Rozdział drugi. Lamentacje. Ach, gniew Pana wtrącił w mrok córę Syjonu. Zrzucił z nieba na ziemię chwałę Izraela. Na podnóżek swych stóp nie wspomniał w dzień swego gniewu. Zburzył Pan bez litości wszystkie siedziby Jakuba. Wywrócił w swej zapalczywości warownię córy Judy. Rzucił o ziemię, zbezcześcił królestwo i możnych. Złamał w przypływie gniewu wszelką moc Izraela. Cofnął swoją prawicę od nieprzyjaciela. W Jakubie rozniecił pożar, co wszystko wokół trawi. Jak wróg swój łuk naciągnął, prawicę umocnił i zabił jak nieprzyjaciela. Wszystkich, co oczy radują na namioty córy Syjonu. Gniew swój wylał jak ogień. Pan był jakby wrogiem, zburzył Izraela. Zburzył wszystkie pałace, poburzył baszty, namnożył u córy Judy skargi za skargami. Zniszczył swój namiot jak ogród, przybytek swój zburzył. Na Syjonie Pan skazał na niepamięć zgromadzenie i szabat. W karzącym gniewie odtrącił kapłana i króla. <clears throat> Pan odrzucił swój ołtarz, pozbawił czci świątynię, wydał w ręce nieprzyjaciół mury jej warowni. Podnieśli krzyk w domu pańskim, jak w dzień uroczysty. Postanowił Pan wywrócić szańce córy Syjonu. Przeciągnął sznur mierniczy, nie cofnął ręki przed zniszczeniem. Przedmurze i mur pogrążył w żałobie, pospołu one padają. Bramy runęły na ziemię, połamał, pokruszył zawory, jej król i książęta u pogan. Nie ma już prawa, nawet prorocy nie mają widzenia od Pana. Usiedli na ziemi w milczeniu starsi córy Syjonu. Prochem głowy posypali, przywdziali wory, skłoniły głowy ku ziemi dziewice jerozolimskie. Wzrok utraciłem od płaczu, drgają me trzewia. Żółć się wylała na ziemię wskutek klęski córy mego ludu, gdy słabły niemowlęta i dzieci na placach miasta. Do matek swoich mówiły, gdzie jedzenie i wino, padały jak ciężko ranione na, na placach miasta, gdy uchodziło z nich życie na łonie ich matek. Jak cię pocieszyć, z czym porównać, córo Jeruzalem? Z czym cię porównać, by cię pocieszyć, dziewico, córo Syjonu? Gdyż zagłada twoja wielka jak morze, któż cię uleczy? Prorocy twoi miewali dla ciebie widzenia próżne i marne, nie odsłonili twej złości, by od wygnania cię ustrzec. Miewali dla ciebie widzenia zwodnicze i próżne, w dłonie klaszcząc nad tobą wszyscy, co drogą przechodzą. Gwiżdżą i kiwają głowami nad córą Jeruzalem. Więc to ma być miasto, cud piękna, radość całego świata?
Rozwarli na ciebie swe usta wszyscy twoi wrogowie. Gwizdali, zgrzytali zębami, poch- pochłonęliśmy je, rzekli. Oto jest dzień upragniony. Osiągnęliśmy go, widzimy. Uczynił Pan, co postanowił, wypełnił swą groźbę. Zapowiedziano w dniach dawnych, bez litości obalił, rozweselił wroga nad tobą. Wywyższył moc twych ciemiężców. Wołaj sercem do Pana, dziewico córo Syjonu. Niech łzy twe płyną jak rzeka, we dnie i w nocy. Nie dawaj sobie wytchnienia, niech źrenica oka nie zazna spoczynku. Powstań, wołaj po nocy, przy zmianach straży, wylewaj swe serce jak wodę przed obliczem Pana. Wznoś do Niego swe ręce o życie Twoich niemowląt, które padły z głodu, na rogach wszystkich ulic. Spojrzyj, Panie, i rozważ, komuś tak kiedy uczynił. Czy kobiety mają jeść owoc swego łona, pieszczone niemowlęta? Czy w świątyni pańskiej ma się zabijać kapłana i proroka? Legli w prochu ulicy chłopiec i starzec. Moje dziewice i moi młodzieńcy padli od miecza. Zabiłeś ich w dniu swego gniewu, zgładziłeś, zgładziłeś bez litości. Zwołałeś jak gdyby na święto wszystkie me trwogi zewsząd. Nikt się w dniu gniewu pańskiego nie ostał, nie umknął. Tych, co pieściłam, chowałam, wróg mój wyniszczył. Koniec drugiego rozdziału Lamentacji.